Blisko stu uczestników wzięło udział w czwartym edukacyjnym rajdzie motocyklowym, który wyruszył w niedzielę szesnastego sierpnia z województwa małopolskiego, ale kolejne jego przystanki znalazły się na Podkarpaciu, między innymi w Sędziszowie Małopolskim. Rajd wpisał się w obchody stulecia Bitwy Warszawskiej. Jak mówi jeden z uczestników, Stanisław Wajda, motocykl to jego pasja, a rajd poza miłą rekreacyjną przejażdżką pozwolił mu poznać trochę polskiej historii.
W szkole wszystkiego pewnie nie powiedzieli, o ile pamiętam, a z drugiej strony dzisiaj mamy takie społeczeństwo deczko podzielone. I dobrze, że ten patriotyzm jeszcze tkwi, jak się tu mówi. Ciężko młodzież do tego naciągnąć, ale ci, co chcą, to jeszcze.
W rajdzie motocyklowym uczestniczył między innymi marszałek województwa podkarpackiego Władysław Ortyl.
Każde takie wydarzenia, które upamiętniają nasze dzieje, upamiętniają stulecie odzyskania niepodległości, stulecie Bitwy Warszawskiej i wreszcie upamiętniają osoby, które w tych ważnych aktach dziejowych brały udział. No, warto organizować i warto oczywiście uczestniczyć. Znaczy, po pierwsze, zorganizowane zostało to z I P N-em, z Urzędem Wojewódzkim, z panią wojewodą. Cieszę się bardzo, że mogę być uczestnikiem, ale jednocześnie też wspierać takie, takie wydarzenia. Ja myślę, że każdy z nas powinien mieć jakąś swoją taką misję, organizować małe wydarzenia, mały wkład oczywiście w to piękne dziedzictwo, naszą historię, no, pokazywać te postawy patriotyczne, kiedy kiedyś miały miejsce. Ja myślę, że dziś wszyscy wiemy, że nie potrzebujemy dzisiaj przelewać krwi za naszą wolność, ale o tą wolność trzeba w dalszym ciągu dbać i do tej historii wracać.
Tegoroczny rajd zawierał cztery punkty na trasie. Ostatni zlokalizowany był w Sędziszowie Małopolskim przy tablicy poświęconej pamięci żołnierzy z powiatu ropczycko-sędziszowskiego, którzy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku stanęli do walki w obronie Lwowa i Małopolski Wschodniej.
To już czwarta edycja rajdu, który mam przyjemność organizować. Pomysł narodził się jeszcze wiele lat temu, kiedy pracowałam w Instytucie Pamięci Narodowej w oddziale w Rzeszowie. Tam wspólnie z kolegami zawsze myśleliśmy o tym, żeby stworzyć troszkę inną formułę rajdu, bo zwykle organizowaliśmy rajdy takie piesze, ale ponieważ no, ja bardzo lubię motocykle, lubię jeździć na motocyklu i moi koledzy również w ten sposób aktywności traktują jako część swojego życia, doszłam do wniosku, że warto byłoby to połączyć właśnie też tutaj z tą pasją historyczną i wyruszając w te trasy, przybliżać ludziom pewną historię i stąd też koncepcja pierwszego rajdu i tak naprawdę wszystkie inne edycje również do szlaku tego pierwszego rajdu nawiązują, a mianowicie do szlaku dwudziestej czwartej Dywizji Piechoty Krzyżanowskiego, tutaj do kampanii wrześniowej. Niemniej jednak corocznie obchodzimy rocznice. Te rocznice powodują, że ten szlak bojowy dwudziestej czwartej zostaje rozwinięty o odcinki specjalne. W tym roku taką rocznicą to stulecie Bitwy Warszawskiej, ale też Nasze zwycięstwo w wojnie polsko-bolszewickiej i te tematy nam towarzyszą. Niemniej jednak problematyka jest szersza, mianowicie jest to część pierwsza ze względu na sytuację epidemiczną, która, która w tej chwili jest również w naszym województwie. Niemożliwe było zrobienie rajdu kilkudniowego. Zwykle te rajdy są co najmniej dwudniowe, a najlepiej kiedy są trzydniowe. Wtedy jeszcze mamy szansę spotkać się przy wspólnym ognisku, powspominać i też przejechać dużo dłuższy odcinek. W tym roku ze względu na sytuację rajd jest jednodniowy, niemniej jednak marszruta jest ogromna. Jeżeli ktoś przejechał wszystkie punkty zbiórek, to być może nawet licząc dojazd i przyjazd do swojego miejsca zamieszkania przejechał no, ponad czterysta pięćdziesiąt kilometrów, więc to jest sporo.
Instytut Pamięci Narodowej, oddział w Rzeszowie, przygotował część merytoryczną tego rajdu. Zaczęliśmy w Łowczówku, w miejscu Bitwy Legionów Polskich, później byliśmy w Krośnie, w Muzeum Pól Bitewnych, później w Przemyślu, przy pomniku Orląt Przemyskich i rajd kończymy w Sędziszowie przy tablicy poświęconej żołnierzom Polski, żołnierzom Armii Ochotniczej, którzy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku walczyli o Lwów i o Małopolskę Wschodnią. Tak się składa, że jesteśmy w Wigilię stulecia bitwy pod Zadwórzem, tej, tych polskich Termopil, gdzie trzystu osiemnastu ochotników, lwowiaków zginęło w obronie Lwowa. Był to przełom, bo nie byłoby zwycięstwa pod Warszawą, gdyby część sił bolszewickich nie zostało związanych walkami pod Lwowem. Byli tam też bohaterowie z naszej ziemi sędziszowskiej, choćby kapitan Franciszek Mach. I my stworzyliśmy w Instytucie Pamięci Narodowej tą książeczkę. To są polskie Termopile, które mówią o bitwie pod Zadwórzem, pod Firlejówką i pod Dytiatynem. To były bitwy, które toczyły się w sierpniu i we wrześniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku właśnie w obronie Lwowa. Toczyły się na przedpolach miasta Lwowa i tam daleko na Kresach. To dzisiejsze zakończenie rajdu w tym konkretnym miejscu oczywiście wiąże się z tą setną rocznicą, którą teraz obchodzimy, ale też chcemy tych pasjonatów historii, którzy jeżdżą na motocyklach, zainteresować tą historią, która wiąże się z naszymi terenami i przez pryzmat tych upamiętnień, jakie tutaj mamy, propagować tą historię Polski, która przez dziesiątki lat była zakazana.
W powiecie ropczycko-sędziszowskim pamięć o historii i bohaterach narodowych jest pielęgnowana w sposób szczególny. Finał rajdu motocyklowego to jedna z wielu patriotycznych inicjatyw, które są tu organizowane. Honorowy patronat nad edukacyjnym rajdem motocyklowym objęła wojewoda podkarpacki Ewa Leniart, a partnerem wydarzenia był Instytut Pamięci Narodowej.